Nigdy nie chciałem jechać.
Niedźwiedziu, ale...
Ja do budowania, tu jest.
Tutaj możesz, tutaj możesz mieć przejebane. Chociaż musisz, musisz chyba będziesz musiał odbić tutaj. Pojechać przez parking, tak. Dobra, to na tym tutaj się spotykamy w takim razie, na tym supply run. Dobra robota.
Kurwa, muszę wysiąść. Ja raczej zginę.
No tu, tu jest, tu jest typek. Lećmy kawałek dalej. Na ten domek bardziej. Jakiś sklep by się przydał, mamy na zrzut, jakbyśmy się wszyscy dotarli.
Ja to zginę raczej, bo to nie. To strefa nie wiem, czy mnie nie dobije.
O, nie wiem czy to... O, znowu dewy, które się przechodzą. Jakby się udało tam dotrzeć, to byśmy furego kupili. Nawet, nawet możemy...
Ja wiem, nie wiem, na razie zobaczę.
Okej. No, oni jest naszym jedynym...
Tak.
Chodź tutaj się w krzokach ukryjemy. Czekamy, co my z, co my z pistoletami zrobimy. Właź w krzoka i czekamy. Typ jest tutaj. Nie widział mnie na pewno.
Widział?
Nie widział. Nie ma pojęcia, że tutaj jestem. Pobiegł w drugą stronę.
Zrzut.
Nie wallhacka.
Grajcie bardziej na przetrwanie.
No tak, tak, tam się kręcą.
Jesteście tu, dobra, spoko.
I'll find a place.
Bez broni to i tak daleko nie zajdziemy, bez pancerzy.
No, zrzut by byłby apetyczny teraz, nie?
Typa mam, ale nie biją mnie.
Way ahead of you, partner.
Ja raczej zginę. Przewinęło.
Way ahead of you, partner.
Dwóch przebiegło i nie widzieli mnie.
Masz Brena chyba, nie? Byś mógł coś pocisnąć, ale no dwóch to nie, jednego może tak. Dobra, ho, oni powoli. Spróbujemy ten zrzut zahaczyć. Nie wiem, czy masz jakiś taki w pełni naładowany, czy coś.
Oni są w tym domku.
I'll find a place.
Jak taki to dwóch typów, jak w filmach.
Musisz to zrobić techniką miotającego się dzika.
Ale mam ściny, no tragedia.
Dotarłem jeszcze.
Typy.
Ja bym co chwilę dostawał dewa. Gdzie typy?
To są te typy, co uważajcie.
Okej.
Oni nie widzieli.
Ostrożnie.
Okay. Widzę ich, widzę ich. Oni nie mają pojęcia, że ja tu jestem.
Oni bardzo mało widzą, więc...
No serio.
Uważaj, uważajcie.
O kurwa, ty wykryli mnie.
Tak, no właśnie szkoda, że się ruszałeś. Mnie nawet nie, nie, nie spostrzegł, nie? Ktoś się odrodził w sklepie. Dwóch nawet.
O.
Dobra, oni się zajęli sobą. Biegniemy dalej.
Jestem przy oniście. Jak będę przy oniście, to przeżyję.
Nie mam broni.
Ja też nie.
Mam dwie bronie. Masz.
Nikt nie ma, to możesz rzucić mi P M A, jak chcesz. Albo co?
Nie, masz to i masz amunicję.
Dobra, okej.
Jest rzut bezpieczny czy nie?
Oj, wątpię.
Chcesz jeszcze? Masz jeszcze. Do P M A macie?
Czekaj, czekaj.
Ciu, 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 ciu.
Kładźcie się, kładźcie się w krzokach.
Tam są, tam się strzelają.
Ktoś podchodzi.
Jedna osoba musi.
Tak.
No, za nami.
Ej, no! Szkoda, że go nie zaznaczyłeś, Onist.
Wszystkich nas.
Dobra, weź, uratuj mnie.
Dobra. Yy, damy radę jeszcze.
No i jeszcze mnie. Dobra, on jakieś bronie, jakieś bronie zostawił ten typek co
Jeden typ był tam.
Nie ma tak mala.
Onist.
Jesteśmy w strefie.
Weźcie. Kurwa, strzela do mnie z tyłu.
Odłapanie. Zajebałem.
Brawo.
Jeszcze skądś dostaję.
Jeszcze coś.
Tak, ładuję blaszki.
Nie broni?
Weź te, weź to proszę. Ten.
Jak ja mam dobrą pracę właśnie teraz.
Nie ma broni tutaj, co jest?
Chcesz broń? Chcesz broń?
No.
Masz, czekaj.
Dziękuję.
Tylko to mam.
Mam dwie blachy jeszcze, furę, jak chcesz.
Okej, hit. Masz, masz.
No, może rzucić, może rzucić. To szybko.
A, no.
I ogarniajcie już stronę.
Weźcie jeszcze dwie sobie.
No weź furę już, ja będę miał zero na razie, potem mi rzucicie najwyżej.
Dobra, zostanie mi jedna w zapasie. Trzeba ogarniać sobie prawo.
Dobra, Dankeschön.
On dostawał się, to jest ciekawe. A, widzę, widzę na mapie.
Nie, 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 ja...
Tam się strzelają, zobacz, tam.
Tak, no to niech się napierdalają, niech, niech im więcej im zginie, tym lepiej. Jesteśmy w strefie tutaj.
Strefie.
Dobra akcja oni z tym, że go na pięści zajebałeś.
Tu leżą zwłoki w ogóle, amunicja i, i zobacz, to leży, to lubisz.
Kryją się w krzaku.
Tak, to ja go zajebałem.
Wykrywacz.
Tak, jest ten?
Ale wykrywacz to leży.
To ja biorę.
Bazuka i dobra broń, oni.
I got this pull trigger.
Ja bazukę wezmę, ty weź tą broń.
No jest, jest ten, no. To jest, było S T G. Snajper
Było?
Zostawiemy to.
chyba gdzieś.
Mam bazukę. Tam jest typ.
Very important.
Cholery.
Jak masz z czego, to strzelaj, ale...
Nie wiem, czy to ma tłumik.
Bez ciebie nie zdradzaj pozycji, cicho.
Ma tłumik, ma tłumik.
Ja mam dużo amunicji jak do szturmówki.
A to S T G Onis wziąłeś, czy nie?
Wziąłem.
Wziął.
Okej, okej. Tylko żebyśmy...
Mam dużo amunicji do szturmówki, jeżeli ktoś ma.
Ktoś biega.
Dobra, ja to tylko mam P M A z tłumikiem.
Typek!
I'll find a place.
Już trzeba.
Gdzie masz tego typka?
Jest za krzakiem, nie widzisz go.
Za którym krzakiem zaznacz?
Na zielono.
Na zielono tam dwieście metrów?
No. Nie no, tu gdzieś był, no.
I'll find a place.
Dobra, no, trudno. O, widzę go.
A widzę go. Dostaje, dostaje, pęknięty. Strefa go będzie jadła, no.
Dobra, skupmy się na innych. Lać, lać go. Mamy pro, trudną sytuację, bo ze strefy trzeba.
Tak.
W krzaku. W krzaka wchodzę w poziom niżej.
Zmieńcie pozycję na jakąś lepszą. Ja jestem tutaj na przykład.
Ja też ja w krzaku siedzę.
I zaznaczaj oni, pamiętaj, jak tylko widzicie kogoś. Ja mam jakąś gównianą broń po kimś rzucę nią. Nikogo nie widać?
No nie bardzo. Dziewięć osób zostało razem z nami, to jest sześć osób tylko. Sześć osób w trzech teamach, czyli są wszystkie nadwyrężone, więc może być ostatnim teamem pełnym.
Po prostu pingujcie i wszyscy walimy w to miejsce.
Ja się czołgam przez zarośla jak Rambo.
Oni muszą być gdzieś przy strefach, patrzcie też, nie?
Tak, ja patrzę na czujniku, ale nikogo tutaj nie widzę.
Co w tym drzewku stanę.
Jest! Powaliłem. Zabiłem. Może być obok niego?
Jest dwadzieścia dziewięć metrów w tą stronę gdzieś tu. Martwy, team wyeliminowany.
Brawo, brawo, brawo. Tej, ta strona jest czysta chyba. Lekko.
Czterech graczy zostało w dwóch teamach.
Patrzcie, czy się nie kampią gdzieś. Tam są!
Okej.
Dwóch, dwóch. To są ostatni chyba. Prawie.
Nie, nie, prawie ostatni.
Będą musieli tu przejść, ja w krzaku ich ściągnę. Zauważyłem się.
Mam blachy, mam blachy jak ktoś chce.
Tak, jest tam, jest, jest tam.
Mam blachy.
Jest tam dwóch.
Chce, chce ktoś blachy?
Zbiłem mu blachy.
Okej.
Cholera, dostałem blachy.
Jeszcze plecy?
No, idą, od dołu podchodzą.
Chyba tymi z dołu trzeba się zająć. Leży jeden. Martwy.
Jeszcze.
O, zabiłem!
Jeszcze jeden. No!
Wygrałem!
Ho, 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 ho.